Jeżeli akurat chodzi o pytony królewskie, to są jedne z najpopularniejszych węży dostępnych u nas na polskim rynku. To są, mogę powiedzieć, że spokojne, leniwe krowy pasące się na pastwisku, tak? One są wolne, one są grube, one będą powolne. One są jeszcze młode, one mają około pół roku, mają teraz około ile? pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów, a dorastają nawet do półtorej metra. One będą grube i długie, ich obwód będzie wynosił może z jakieś dziesięć piętnaście centymetrów, więc to naprawdę będą duże węże. Jeżeli mamy y, w głowie słowo wąż, to jest właśnie pierwsze, co nam przychodzi.
To jest ten, co wyjściowy?
Długie, grube i powolne. Pyton królewski żywi się tylko i wyłącznie e, małymi ssakami, czyli wchodzą w grę oseski, to są noworodki mysz, myszek i myszki. Małe, duże, średnie.
Kupić?
W zoologicznym, w każdym zoologicznym są od razu dostępne karmówki do węży.
Aha.
E, po prostu mówimy, że karmówka dla węży, oseski czy myszki mogą być rozmrożone, mogą być nierozmrożone, mogą być żywe, mogą być martwe, w zależności kto co lubi, tak?
Pyton.
E, I one, a jak jest z ludzikami?
Mogę go dotknąć.
Bo tak są, że tak szukają tylko miejsca do życia.
A on nie ugryzie?
Jakieś luki?
Nie powinno.
Są takie? Nie?
E, powiem tak, zależy od charakteru, jednakże one jak się już się przystosują do swojego ciepłego miejsca, no to
No chcę go dotknąć.
To nie chcą za bardzo.
raczej, to raczej będą właśnie głównie w tej swojej wyspie ciepła. E, około trzydzieści stopni na wyspie ciepła.
A ile muszą mieć? Y, Aha.
E, takie osobniki powinny mieć e, terrarium rozmiarowo około metra. Po jednej stronie muszą mieć matę grzewczą, żeby było cieplutko.
Aha.
Po drugiej stronie muszą mieć miseczkę z wodą, jak i kryjówkę, żeby mogły tam sobie pełzać. I one głównie przez swój większość swojego życia będą tak leniwie sobie krążyły po tym terrarium, coś tam zwiedzały, e, tam delikatnie coś tam ryłkiem popatrzą i potem znowu coś tak popełzą.
To jest... To jest, to jest prawdziwy wąż. A mogę do, do, go dotknąć.
No to one to są bardziej takie leniwce.
E,
Szybsze to są na przykład węże zbożowe. One mają już bardziej A D H D, ale pytony królewskie naprawdę to są bardziej te leniwe y, zwierzęta.
aha.
Jak już będzie dorosły, naprawdę upasiony, to jak weźmiemy go na ręce, to naprawdę o, o taka krówka
Ten królewski.
No i może zrobić krzywdę takiej?
będzie. E, powiem tak, jak on już się przyzwyczai do karmienia, to nie powinien sprawiać problemów.
Ja chcę go dotknąć.
Jednakże na początku naszej przygo-, przygody z, z, z wężami musimy być ostrożni w dwóch aspektach.
Oj, chciałem go dotknąć.
Kiedy on już zostanie najedzony, dwa dni musimy dać mu spokoju, żeby nie zrobił nam krzywdy, bo on się wtedy będzie stresował, żeby dajmy mu spokój, żeby on sobie to przetrawił.
Ja chcę... Dlatego chcę zabrać. Nie.
No i jak?
I wtedy, kiedy jest wylinka.
Ja chcę go dotknąć.
Jak jest wylinka, on musi sobie z-, e, zrzucić skórę, wtedy też go nie, nie ruszamy, on musi sam to sobie zrobić, to jest naturalny proces biologiczny, nie powinniśmy się tym przejmować.
Wtedy też go nie karmić pewnie.
Chciałem go dotknąć.
Tak, wtedy też go nie karmimy. On musi sam sobie wziąć proces i tylko wtedy mamy, musimy na niego uważać.
Chciałem go dotknąć.
Czyli wtedy, kiedy jest wylinka i wtedy, kiedy go karmimy tak naprawdę po karmieniu.
Chciałem go dotknąć.
A tak, to są naprawdę leniwe kluski stworzone tylko, żeby się wygrzewały, pełzały, leniwie sobie dogorywały na wyspie grzewczej.
Jak się... A z karmieniem jak? Gryzą?